Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy zadanie czterdzieste trzecie. Mowa tam jest o dwóch liczbach a i b. Wiemy, że a w przybliżeniu ma wartość siedemnaście i pół. Oznaczmy to sobie, a przybliżone to się równa siedemnaście i pół. I jest to większe niż liczba a, dlatego że to przybliżenie jest przybliżeniem z nadmiarem. Błąd bezwzględny, czyli delta jeden, to będzie zero przecinek dwieście dwadzieścia cztery tysięczne. No i teraz co, jak mamy odzyskać liczbę a? No, skoro to jest przybliżenie z nadmiarem, to trzeba odjąć siedemnaście i pół, odjąć tą różnicę. Ta różnica między wartością rzeczywistą i przybliżoną to jest właśnie błąd bezwzględny, czyli odejmujemy to. No i mamy tutaj wynik siedemnaście przecinek dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcznych. To jest rzeczywista wartość a. Teraz jeżeli chodzi o b, to wiemy, że przybliżenie liczby b wynosi osiem i pół. Jest to przybliżenie z niedomiarem, czyli prawdziwa wartość jest większa. Błąd bezwzględny tego przybliżenia wynosi zero przecinek sto szesnaście tysięcznych. <clears throat> Zatem, żeby otrzymać rzeczywistą wartość b, należy do ośmiu i pół dodać tą różnicę, czyli błąd bezwzględny sto szesnaście tysięcznych. No i wtedy otrzymujemy osiem i sześćset szesnaście tysięcznych. Czyli właściwie tutaj mamy zrobiony podpunkt A. Znajdź liczbę A i B. Natomiast w podpunkcie B oblicz sumę tych liczb. A dodać B to się równa siedemnaście przecinek dwieście siedemdziesiąt sześć, dodać osiem przecinek sześćset szesnaście. Wynik to jest dwadzieścia pięć przecinek osiemset dziewięćdziesiąt dwa <clears throat> dwie tysięczne. Otrzymany wynik zaokrąglij do pierwszego miejsca po przecinku, czyli mamy uciąć tu. Następna cyfra to jest dziewięć, ona jest równa co najmniej pięć, więc tą trzeba będzie trochę zwiększyć. To jest w przybliżeniu dwadzieścia pięć i dziewięć dziesiątych. Z dokładnością do pierwszego miejsca po przecinku. I teraz uwaga, oblicz błąd bezwzględny i błąd względny otrzymanego przybliżenia. Błąd bezwzględny to jest różnica wartości rzeczywistej i przybliżonej, czyli dwadzieścia pięć przecinek osiem dziewięć dwa odjąć dwadzieścia pięć przecinek dziewięć. To jest minus osiem tysięcznych, ale jeżeli weźmiemy wartość bezwzględną, to minus nam zniknie i to będzie ten błąd bezwzględny, wynosi osiem tysięcznych. Błąd względny polega na tym, że dzielimy błąd bezwzględny przez rzeczywistą wartość, czyli dwadzieścia pięć przecinek osiem dziewięć dwa. W wartości bezwzględnej, no ale to nie zmienia tutaj tego wyniku, czyli osiem tysięcznych przez tą rzeczywistą sumę.
No i ile tutaj otrzymujemy? Kalkulator pokazuje coś takiego, zero przecinek, potem znowuż trzy zera, no i trzy, zero, osiem, dziewięć i tak dalej. Oczywiście tutaj się to rozwinięcie nie kończy. To możemy powiedzieć, że to jest w przybliżeniu zero, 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 trzy, prawda? Tutaj następną cyfrą jest zero, więc ucinamy tylko. No i mamy wyniki.